Cześć, z tej strony Arek, glebogryzarka.eu. W tym sezonie chciałbym dla Was przygotować dwie serie filmików. Jedna seria będzie dotyczyć zakładania trawy od podstaw, czyli tutaj jak widzimy darń została w zeszłym roku wstępnie zniszczona glebogryzarką separacyjną i będziemy zakładać krok po kroku nowy trawnik. A w drugiej serii, którą planuję do Was przygotować, będziemy pielęgnować trawnik pięcioletni. Zastosujemy tam serię takich różnych zabiegów pielęgnacyjnych jak wertykulacja, aeracja, piaskowanie, top dressing, podniesienie pH, jeśli będzie taka konieczność, oraz odchwaszczanie. Tematem dzisiejszego odcinka będzie pomiar pH, aby przygotować sobie podłoże pod przyszły trawnik. Za chwilę Wam pokażę, jak to będzie wyglądać. Tak jak wstępnie Wam wspominałem, darń została wstępnie zniszczona w okolicach października zeszłego roku glebogryzarką separacyjną. W tym roku mamy bardzo dobry czas, jeszcze jest ostatni dzień lutego, więc planuję wyrównać sobie tutaj teren, bo powstały spore dziury z wykopywania korzeni. Jest takich punktów około 8 czy 9, w których trzeba tą glebę uzupełnić. Będę pobierać od kilku do kilkunastu próbek gleby do badania pH metrem. Działka jest dosyć spora, bo ma w granicach 900 metrów kwadratowych, więc zrobimy sobie dokładny pomiar pH, żeby po prostu wiedzieć, w którym miejscu jakie są wartości, aby móc te pH odpowiednio wyrównać, czy też podnieść do optymalnego poziomu, takiego, który jest optymalny dla trawnika. Praktycznie na 99% podejrzewam, że mamy tutaj glebę kwaśną, z tego względu, że był problem z występowaniem mchu oraz chwastów, oraz na drugiej stronie działki, gdzie zaraz Wam pokażę, rosną borówki i one bardzo dobrze owocowały, a to jest po prostu informacja dla nas, że gleba jest kwaśna. Będę robić za chwilę pomiary specjalnym, profesjonalnym pH metrem, żeby wiedzieć, w której części działki zastosować jaką ilość nawozu, które pomoże mi te pH podnieść, czyli będziemy używać wapna granulowanego oraz będziemy używać magnezu, który jest zawarty również w tym wapnie, ale to za chwilę Wam wszystko pokażę co i jak. Odpowiednio taki nawóz potrzebuje sporą ilość czasu, żeby rozpuścić się w podłożu, żeby te pH zostało podniesione. Tutaj mamy przednią część działki, na której z racji, że powierzchnia jest mała, planuję tutaj rozłożenie trawnika z rolki. Tutaj nie była używana glebogryzarka separacyjna, z tego względu, że jakiś czas temu jeszcze stały tutaj dwa drzewka i po prostu miejsca było bardzo mało. Była użyta wstępnie zwykła glebogryzarka. Tak samo tutaj jest do wyrównania miejsce po dwóch takich sporych korzeniach. To będziemy też oczyszczać, wyrównywać, czyli przygotowywać tak samo glebę jak do siania trawnika z siewu, do rozłożenia tej rolki i wszystko też będę Wam w ramach swojego wolnego czasu <laughs> relacjonować, czyli będzie też informacja jak to wygląda w przypadku trawnika z rolki. Tak wygląda działka z tej strony. Również tutaj zostały usunięte korzenie. Też trzeba tą glebę w odpowiedniej ilości uzupełnić. Oprócz uzupełnienia i zasypania tych dołów po korzeniach, będę tutaj starać się zmienić strukturę tej gleby. Ziemia, gleba jest tutaj bardzo gliniasta, szczególnie z tej tylnej części działki, z tego względu, że wszystkie, że tak powiem, pozostałości po fundamentach czy po kostce brukowej zostały kiedyś wywożone tutaj na tył działki, przez to ta struktura jest tutaj bardzo gliniasta. Jeszcze przed sianiem trawnika będziemy zmieniać tą strukturę, czyli piaskować przed rozpoczęciem siania. Jest tutaj bardzo mokro, bardzo gliniasto i bardzo kwaśno, z tego względu, że borówki tutaj, że tak powiem, bardzo dobrze owocowały. Nawet gałęzie się po prostu uginały od ilości owoców, a jakie dokładnie są wartości, dowiemy się już po badaniu, tak żeby po prostu te podniesienie pH było precyzyjne, żeby po prostu sobie tym nie zaszkodzić.
Z racji tego, że tutaj pH będziemy zwiększać pod trawnik, to borówki zostaną przesadzone w inne miejsce, w których nadal po prostu to środowisko kwaśne zostanie zachowane. Te borówki zostaną przesadzone w inne miejsce, a tutaj będziemy to wapnować, tak żeby te pH doprowadzić do optymalnej wartości, jaki potrzebuje trawnik, żeby po prostu mchy i inne chwasty nie rozwijały się, a trawnik miał optymalne warunki do tego, żeby po prostu pobierać wszystkie wartości mineralne z gleby. Bo nawet jeśli te wartości się by znajdowały w glebie, a pH by było zbyt kwaśne, to uniemożliwi to odpowiednie odżywianie się trawnika. Pokażę Wam teraz, czym i w jaki sposób będziemy tego pomiaru pH dokonywać. Pomiar pH będziemy dokonywać takim urządzeniem jak pH metr. Od razu tak krótko wspomnę, że testowałem, zanim kupiłem ten profesjonalny, tak zwane marketowe. Urządzenia zostały odesłane po zakupie, ponieważ ich błąd pomiaru był na tyle duży, że moglibyśmy sobie bardziej zaszkodzić tą informacją nieprecyzyjną niż polepszyć naszą sytuację, więc różnice na roztworach buforowych w takich urządzeniach nieprofesjonalnych wychodziły nawet do 1,5-2 pH, więc to jest totalnie przepaść. To jest urządzenie profesjonalne pH Darmiński, które ma bardzo dużą dokładność. Zostało to testowane na roztworach buforowych, więc ta, że tak powiem, precyzyjność jest bardzo duża. To jest laska Egnera, inaczej zwane próbnikiem glebowym. Posłuży nam to do pobierania tego materiału z gleby z głębokości około 25 centymetrów. To jest woda destylowana, aby przemywać elektrodę i też po prostu robić mieszankę z tej gleby do pomiaru, jeśli będzie zbyt sucho, bo to mierzymy po prostu w takiej postaci ciekłej tym pH metrem. To jest mapka. Przygotowałem sobie mapkę. Zrobiłem sobie zrzut po prostu ze zdjęcia satelitarnego, żeby w tym wszystkim się nie pogubić. Działka jest dosyć spora, 900 metrów. I możemy sobie to oznaczyć. To tych pomiar będzie około, powiedzmy, tam 10, żeby później za jakiś czas, jak będziemy to nawozić, się w tym nie pogubić, będziemy sobie zapisywać punkty i oznaczać je na mapce. Czyli jesteśmy tutaj w tym miejscu, gdzieś w okolicach tych borówek i to będzie jedynka. Jak dokonamy pomiaru, to sobie tutaj zapiszemy wynik. Można to oznaczyć też, jeśli ktoś tam nie ma czasu bawić się w jakieś mapki, za pomocą jakiejś chorągiewki czy jakiegoś patyczka też z numerkiem można to oznaczyć, żeby się później nie pogubić, ale polecam mapkę, bo w trakcie, nie wiem, robót ziemnych, jak ktoś wyrzuci tą chorągiewkę czy ten patyczek i będziemy mieli problem, jakie tam były pomiary. Zakładam, że tutaj będą różne wyniki z tego względu, że na tej części działki jest bardziej gliniasto, bardziej kwaśno. Było tu więcej mchu niż na pozostałej części, jak był jeszcze trawnik, a dokładnie to dowiemy się, jak przeprowadzimy pomiar. Robimy to w ten sposób, że pobieramy laską Egnera materiał, glebę, powiedzmy do tego pojemniczka, dodajemy trochę wody destylowanej, wymieszamy to, odczekamy powiedzmy z minutkę, dwie, żeby to się dokładnie wymieszało i dokonamy pomiaru. Tu jest również sonda temperaturowa, która zrobi nam ewentualną korektę, bo dzisiaj jest troszkę, troszkę chłodno, żeby ten wynik był optymalny. Będziemy teraz pobierać materiał za pomocą laski Egnera do pojemniczka. Zrobimy to w ten sposób, że wbijamy laskę Egnera do jakichś 20, powiedzmy 5-30 centymetrów. Obkręcamy o 360 stopni, wyciągamy i za pomocą jakiegoś nożyka pobieramy ten materiał do pudełeczka, żeby później rozcieńczyć go z wodą destylowaną. Więc to zaznaczamy też na tej naszej mapce jako numer 1 i zobaczymy, jaki tutaj będzie wynik. Tak wygląda pomiar. To jest ta pierwsza próbka, która została zebrana, została wymieszana z wodą destylowaną, żeby ten pomiar był niezakłócony przez zwykłą wodę.
Tak jak się spodziewałem, wynik jest tutaj dosyć niski, czyli w granicach pH, w granicach 5, czyli tutaj już mech może się spokojnie rozwijać, bo pH w granicach 5 sprzyja rozwojowi mchu, a trawa już niekoniecznie lubi tak kwaśne pH, więc tutaj już zaznaczamy na naszej mapce, że wynik jest w okolicach pH 5. Urządzenie ma dokładność bodajże do 5 setnych, więc to jest w zaokrągleniu 5, więc docelowo chciałbym mieć pH w granicach 6, 6,5, więc będę to odkwaszać za pomocą dolomitu, takiego naturalnego nawozu z mielonej skały. I po jakichś około 2 tygodniach znowu te pomiary zostaną dokonane, żeby sprawdzić, jak przebiega ten proces, bo nie chciałbym po prostu też przeholować, żeby te pH znowu było gdzieś tam zbliżone do około 7, to już by było troszeczkę za dużo jak na trawnik, więc będę to kontrolować. Mamy bardzo dobry czas, jest jeszcze ostatniego lutego, więc te nawozy można dawkować, powiedzmy taką średnią dawką i później jak będzie mało poprawić, wiadomo, że to się rozpuszcza, bo to jest skała pod wpływem warunków atmosferycznych czy też deszczu, więc to nie będzie tak, że posypie i na drugi dzień już te pH będzie inne. No i najpierw trzeba rozsypać po prostu glebogryzarką taką zwykłą, przemieszać te podłoże z tym nawozem i zobaczyć, jakie są efekty planowane. Siew tutaj trawnika jest na koniec kwietnia, jeśli pogoda <laughs> nam pozwoli, tak samo rozwijanie trawnika z rolki, więc jeszcze mamy całe 2 miesiące, żeby to podłoże porządnie przygotować do tego, żeby trawnik miał optymalne warunki. Będziemy tutaj zmieniać jeszcze strukturę, czyli planowane jest jeszcze piaskowanie. Wstępnie szacuję, że potrzebne będzie około 15 ton piasku, z tego względu, że podłoże jest tutaj bardzo gliniaste, mało przepuszczalne, a wiadomo, że pod trawnik ta struktura gleby powinna być nieco rozluźniona, żeby korzenie po prostu miały miejsce rozrastać się w dół, a nie w boki. I tak samo woda czy inne składniki, czy tu powietrze, <clears throat> czy składniki mineralne z nawozu będą miały łatwiej dostać się do tych korzeni. To ja zabieram się za kolejne próbki i pod koniec wrzucę już informację, jak to było w różnych miejscach działki.
Mamy już wyniki wszystkich 9 punktów, więc pora może na takie krótkie podsumowanie. Tak jak się spodziewałem, w górnej części działki, czyli gdzieś powiedzmy odtąd do końca, została wywożona kiedyś glina po fundamentach i tutaj ten odczyn zdecydowanie się różni od pozostałej części działki. Tu jest punkt pierwszy, gdzie tutaj się <laughs> znajdujemy przy stoliku. Tu jest dwójka, trójka, czwórka, piątka, szóstka, siódemka, ósemka tu, gdzie będzie trawa z rolki, dziewiątka jest tutaj, no i tu znowu jedynka. Od jedynki do trójki pH mamy wyraźnie kwaśne, czyli w granicach od 5 do 5,4, gdzieś tutaj w tej linii. Czym bardziej w dół jest bardziej zasadowo, z tego względu, że tutaj już odbywało się nawożenie czarną ziemią i tutaj już ten mech i te chwasty nie występowały, więc też tak podejrzewałem. Czyli największe zakwaszenie mamy tutaj i w tym rogu. I to jest dla mnie cenna informacja, żeby wiedzieć, w którym miejscu jak używać tego dolomitu, a gdzie po prostu nawet z niego zrezygnować. Czyli gdzieś w punkcie ósmym to zastanawiam się, czy w ogóle będę to stosować, a tutaj będzie zdecydowanie większa dawka, bo takim moim celem, żeby wyrównać to na terenie całej działki. Takie optymalne pH będzie w granicach 6,3 powiedzmy do 6,5, z tego względu, że mech już gdzieś tak w okolicach 5,5 lubi się rozwijać, więc zrobimy to w ten sposób. Więc jak widzicie, od tego punktu najbardziej kwaśnego do <laughs> najbardziej zasadowego różnica jest w granicach 1,6, 1,7 pH, więc to jest znaczna różnica, bo gdybyśmy sypali bez pomiarów takie wapno na całej, że tak powiem, powierzchni jednolicie, to te punkty, gdzie jest w granicach 6,6, 6,7 zdecydowanie mogłyby wyjść powyżej 7,0 pH, więc to już dla trawnika by nie było zbyt korzystne. To na tym odcinku by było wszystko. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, odwiedzenia też mojej strony glebogryzarka.eu. W miarę wolnego czasu i dostępnych materiałów będę wrzucać kolejne filmiki z kolejnych etapów realizacji, czyli zaczniemy od wyrównania tutaj tej działki i będziemy zajmować się piaskowaniem i też już zaaplikuję w te miejsca najbardziej kwaśne odpowiednie preparaty, żeby te pH tutaj było większe. To do zobaczenia, cześć!
W tym odcinku już by to było wszystko. Pokazałem Wam, jak zmierzyć pH. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału oraz do odwiedzenia mojej strony internetowej glebogryzarka.eu. W następnych filmikach będę pokazywać, jak wyrównać działkę oraz będziemy zastosować już te nawozy, które pomogą mi zwiększyć pH działki tej gleby, szczególnie w tej części działki, żeby było to optymalnie. Będziemy również piaskować. To do zobaczenia, cześć!